Martyna, nie płacz.
Nie chce mi się z tobą gadać.
Przepraszam. Powiedziałem dwa słowa za dużo, ale tobie też puściły nerwy. Niepotrzebnie.
Twój syn jest okropny. Traktuje mnie jak śmiecia od samego początku. Puściły mi nerwy. Nie wytrzymałam już.
Wiem, że Bartek daje ci popalić. Ale to jeszcze dzieciak. W dodatku wciąż cierpi po stracie matki, a ty jesteś dorosła, musisz być mądrzejsza.
On to robi specjalnie.
Co niby?
Chce nas poróżnić, skłócić ze sobą. Jak na razie to świetnie mu idzie.
O czym ty mówisz?
O wymyślonym kowidzie stomatologa, o zaginionej kartce z lodówki albo bałaganie tam, gdzie przed chwileczką sprzątałam. On robi to wszystko przeciwko mnie.
Daj spokój.
Ale co daj spokój? Czy ty naprawdę tego nie widzisz?
Widzę, że coś sobie ubzdurałaś.
Nie. To twój syn robi wszystko, żebyśmy się rozstali. Z pewnością by się cieszył, gdyby wiedział, że nawet seksu już nie uprawiamy. Przykro mi, że Filip mi nie uwierzył i nie staje po mojej stronie w kłótniach z Bartkiem. Ja rozumiem, że to jest jego syn, ale ja chyba też się dla niego liczę. A przynajmniej powinnam. Bo jeśli nie, to nasz związek nie ma sensu.
Nie dość, że Martyna zaniedbuje domowe obowiązki, to jeszcze tłumaczy się w taki głupi sposób i zwala winę na mojego syna. Nie wiem, czy to jest dobry materiał na macochę dla moich dzieci i żonę dla mnie. Może czas się przyznać, że popełniłem błąd.